Witajcie, kochane dziewczyny. Ostatnio przeczytałam wiersz Hazrata Inayata Khana, który pobudził mnie do myślenia. Posłuchajcie. Prosiłem o siłę, a Bóg dał mi trudności, aby mnie wzmocnić. Prosiłem o mądrość, a Bóg dał mi problemy, abym nauczył się je rozwiązywać. Prosiłem o pomyślność, a Bóg dał mi umysł i siłę do pracy. Prosiłem o odwagę, a Bóg dał mi niebezpieczeństwa do pokonania. Prosiłem o miłość, a Bóg dał mi ludzi do pomocy. Prosiłem o łaski, a Bóg dał mi możliwości. Nie otrzymałem niczego, czego chciałem. Otrzymałem wszystko, czego potrzebowałem. Jeżeli jesteś w Jezusie, nie zawsze dostaniesz to, czego chcesz, ale zawsze dostaniesz to, czego potrzebujesz. Czy znalazłyście się kiedyś w takiej sytuacji, że bardzo o coś Boga prosiłyście? Czy to jakąś rzecz, czy też jakąś osobę, być może o chłopaka, czy o męża, czy też o rozwiązanie jakiegoś problemu, czy może prosiłyście o spełnienie jakiegoś marzenia, pragnienia, o uzdrowienie, a okazało się, że sprawy potoczyły się zupełnie inaczej, niż tego oczekiwałyście. Rozwiązania takiego, jak chciałyście, nie było, uzdrowienia nie było. E, zaczęły piętrzyć się problemy, a każdy dzień przynosił coraz to nowe, wcale nie takie dobre wieści. Ileż to razy rodzi się wtedy pokusa, żeby zawołać: Boże, gdzie jesteś? Dlaczego nie wysłuchujesz moich próśb? Dlaczego nie odpowiadasz na moje wołanie, na moje modlitwy, na moje marzenia? A może to wcale nieprawda, że w Tobie mam zawsze zwycięstwo? A może te słowa o tym, że Ty na krzyżu pokonałeś każdą chorobę i każdą słabość, są tylko jakimś kłamstwem. Ileż to razy rodzi się taka pokusa, gdy nie otrzymujemy od razu tego, o co prosimy, gdy Bóg daje nam inne rozwiązania niż te, które same zaplanowałyśmy. Gdy nasze życie nie toczy się według naszego scenariusza, który wydaje nam się najlepszy, a według Bożego scenariusza, który wydaje nam się trudny, którego nie możemy często zrozumieć, nie możemy zaakceptować. Jeszcze trudniej nam jest, gdy niepowodzenia czy trudności piętrzą się wówczas, gdy zajmujemy się jakimiś Bożymi sprawami, gdy realizujemy Boży plan, nie układa się to po naszej myśli, a musimy pokonywać potężne przeszkody, wtedy właśnie przychodzą takie myśli, czy na pewno jest Boży plan dla mnie, czy to na pewno jest miejsce, które powinnam zajmować, czy na pewno, Boże, tego chcesz. Bo gdy zajmujemy się Bożym dziełem, często mamy takie oczekiwania, że wszystko powinno potoczyć się lekko, łatwo i przyjemnie. Zresztą e, zawsze, gdy prosimy o coś Boga, e, oczekujemy, że spełnienie tej prośby będzie właśnie takie bardzo proste, bardzo szybkie, że zaraz będziemy je oglądać. Owszem, czasami się tak zdarza, ale jednak nie zawsze. A może nawet bardzo rzadko. W liście do Hebrajczyków w dwunastym rozdziale, drugim wersie czytamy słowa: patrzmy na Jezusa, który nam wierze przewodzi i ją wydoskonala. On to zamiast radości, którą mu obiecywano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i zasiadł po prawicy na tronie Boga. W innym przykładzie, który ze względu na czekającą go radość wycierpiał krzyż. Jezus, zanim osiągnął, zanim doświadczył tej wielkiej radości po prawej stronie tronu Boga, najpierw musiał przecierpieć krzyż. I On nas wydoskonala, On wydoskonala naszą wiarę. Tak naprawdę Bogu nie tyle chodzi, żebyśmy tutaj przeżyły to życie właśnie lekko, łatwo i przyjemnie, ale o to, by nasza wiara była doskonała, byśmy stawały się takie jak Jezus, by, byśmy doszły przede wszystkim do zbawienia. Śmiem nawet twierdzić, że jeżeli twoje życie za Jezusem, twoje życie z Jezusem naprawdę jest takie zupełnie bez problemów, układa się zupełnie gładko i nie znajdujesz, nie trafiasz na żadne przeszkody na twojej drodze, to czy aby jest to właściwa droga, czy aby jesteś na tej właściwej drodze. Wszyscy bohaterowie wiary opisani w Biblii nie mieli łatwego życia. Wręcz przeciwnie, piętrzyły się problemy, piętrzyły się trudne sytuacje. Bardzo często musieli stawać do walki, ale Bóg zawsze w tej walce z nimi współpracował. Bóg posyłał aniołów, którzy walczyli za nich, ale oni musieli się do tej walki stawić, musieli pokonać pewną trudność. Bardzo często to, co przyszło im zrobić, przerastało ich oczekiwania. Noe budował arkę sto dwadzieścia lat. Przy czym znosił różne urągania i drwiny. Jezus, zanim odniósł wielkie zwycięstwo, został pohańbiony, został zdradzony, został zbity, przybity do krzyża, wyśmiany.
Wszyscy bohaterowie wiary nie mieli łatwego życia, ale Bóg otaczał ich ogromnym błogosławieństwem. Był cały czas z nimi i pomagał im przetrwać trudne chwile. Dlatego też byli pełni radości i pełni Bożego entuzjazmu i nie upadali w wierze, mimo tego, że często nie doświadczali spełnienia Bożych obietnic. Jednak mieli świadomość, że spełnią się one w przyszłości. W liście Hebrajczyków w jedenastym rozdziale od trzydziestego ósmego jest napisane: ci, których świat nie był godzien, tułali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. A wszyscy oni, choć dzięki swojej wierze zdobyli uznanie, nie otrzymali tego, co głosiła obietnica. Bóg bowiem ze względu na nas przewidział coś lepszego, to znaczy, by doprowadzić ich do doskonałości wraz z nami. Bogu przede wszystkim zależy na tym, żeby doprowadzić cię do doskonałości. Dlatego nie zawsze dostajesz to, czego chcesz, o czym marzysz, ale zawsze dostajesz to, czego potrzebujesz. Wiecie, bardzo utożsamiam się z tym fragmentem i ze słowami tego wiersza, który czytałam na samym początku. Gdy patrzę na swoje życie, mogę powiedzieć, że rzeczywiście doświadczyłam czegoś takiego. Gdy prosiłam Boga o siłę, Bóg sprawił, że urodziłam bliźniaki i teraz już moich dorosłych synów musiałam ciężko, ciężko pracować, musiałam przejść razem z nimi przez choroby, musiałam przejść przez czwarte piętro, wnosić jednego, drugiego, zakupy. Nie były to dla mnie łatwe chwile. Przez sześć lat pierwszych, gdy oni się urodzili, nie przespałam ani jednej nocy, bo bardzo płakali. I wiecie, teraz, gdy patrzę z perspektywy lat, prosiłam rzeczywiście zawsze Boga o to, żeby dał mi siłę i Bóg naprawdę przeprowadził mnie przez ten czas i wyszłam z tego czasu bardzo wzmocniona, wyszłam zupełnie inną osobą niż w ten czas weszłam. Kolejna rzecz to taka, że gdy prosiłam Boga o mądrość, Bóg stawiał na mojej drodze ludzi, którzy mieli wiele, wiele problemów i którzy prosili o to, żeby pomóc im te problemy rozwiązać. Musiałam błagać Pana bardzo często na kolanach właśnie o mądrość, o takie światło w rozwiązywaniu tych, tych różnych trudnych problemów. Gdy prosiłam Boga o pomyślność, Bóg dawał mi siłę do tego, żebym mogła pracować, żebym mogła dojeżdżać do pracy, do miejscowości oddalonej dwadzieścia kilometrów od mojego miejsca, najpierw autobusem, a później, a później samochodem. Gdy prosiłam Boga o to, żeby dał mi jakieś powodzenie finansowe, dostałam wówczas nadgodziny. Mogłam pracować więcej, mogłam też zarobić więcej. Pamiętam, że marzyłam kiedyś o takim super aucie. Chciałam bardzo, żeby były czarnego koloru, ale Bóg zupełnie inaczej spełnił to moje pragnienie. Dostałam wygodny samochód, wcale nie taki piękny, ale taki, którym mogę jeździć do tej pory do pracy.
Pewnie gdybym dostała ten mój wymarzony, to bardzo przeżywałabym każdą rysę, każde uderzenie, każde otarcie. A tak po prostu przeżywałam <laughs> go na początku, a potem się już troszeczkę do tego przyzwyczaiłam. Gdy prosiłam Boga o wielką miłość, Bóg postawił na mojej drodze właśnie ludzi, którym mogę tę miłość okazywać, którym, którym, z którymi mogę się tą miłością dzielić. Moją rodzinę, moich bliskich przyjaciół w kościele, moje dzieci w szkole, które, które kocham i mogę też je obdarowywać miłością. Wiecie, nie zawsze dostawałam to, o czym marzyłam, ale patrząc z perspektywy czasu, mogę powiedzieć, że Bóg spełnił każde pragnienie mojego serca na swój sposób, dlatego jestem Mu bardzo, bardzo wdzięczna za to, że właśnie dając mi to, co dla mnie najbardziej odpowiednie, wychowywał mnie, kształtował mnie, dawał mi siłę, przemieniał moje myślenie, umacniał mnie. Naprawdę chwała Mu za to, za, za to miejsce, w którym jestem dzisiaj. Dlatego jeżeli prosisz o coś, a dostajesz coś zupełnie innego, nie załamuj się. Bóg słyszy każdą twoją prośbę. Bóg wie, czego ci potrzeba. Bóg zna ciebie lepiej niż ty. I zawsze dostajesz to, czego potrzebujesz. Pamiętaj, że jeżeli spotykają cię jakieś trudności, jeżeli życie nie toczy się według scenariusza, który wcześniej napisałaś, Bóg daje ci wszystko. Jesteś w pełni obdarowana, w pełni pobłogosławiona, żeby przez te trudności przejść. Bóg będzie cały czas z tobą, nie zostawi cię samą i stawia cię w różnych miejscach po to, żebyś mogła właśnie w tym trudnym miejscu wykorzystać cały potencjał, który masz w Jezusie i rozwinąć skrzydła. Nie załamywać się tymi trudnościami, ale wierzyć w to, że z Jezusem je pokonasz i jest to miejsce, które jest po to, żebyś mogła się rozwinąć i doskonalić. Kochany Tato w niebie, dziękuję Ci, dziękuję Ci za to, że nie dawałeś mi to, czego tak bardzo pragnęłam, nie dawałeś mi to, czego tak bardzo chciałam, ale prowadziłeś mnie przez życie, trzymając mnie bardzo mocno za rękę i dawałeś mi siły do pokonywania trudności, do pokonywania problemów, że napełniłeś mnie ogromną miłością po to, bym mogła obdarowywać tą miłością innych, że dałeś mi mądrość, bym mogła pomagać rozwiązywać ludziom ich problemy. Dziękuję Ci, Panie, za to, że nie dawałeś mi to, czego pragnę, ale dawałeś mi to, czego bardzo potrzebowałam i nadal potrzebuję i Ty mi to, Panie, dajesz. Dlatego, Boże, mogę Ci w pełni zaufać, bo wiem, że jeżeli jestem w Twoich rękach, to nic złego mi się nie stanie, bo Ty pomożesz mi przejść przez każdą trudność, przez każdą trudną sytuację, każdą niepomyślną sytuację. Dlatego, Boże, nie muszę się na niej skupiać, nie muszę, nie muszę się martwić, ale z Tobą mogę z ufnością patrzeć w przyszłość i pozdrawiać Te wszystkie dobre, spełnione obietnice, które czekają mnie być może, być może w niebie. Panie, chwała Ci się, wywyższam Cię. Oddaję Tobie cześć, bo Ty jesteś bardzo dobry, Ty jesteś niesamowitym Bogiem. Oddaję Tobie cześć, Panie, za każdą dziewczynę, która teraz modli się ze mną. Wywyższam Cię, Panie. Wywyższam Cię w każdej, e, teraz w każdym westchnieniu zaniesionym do Ciebie, w każdym spojrzeniu w Twoją stronę, Boże. Chwała Ci, Panie, za to, że doskonalisz naszą wiarę, że doskonalisz nas, Panie, że nie chcesz, byśmy były rozleniwione, zgnuśniałe i wiecznie niezadowolone wtedy, gdy wszystko by nie się układało według naszego scenariusza, ale też nas umocnić. Chwała Ci. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję za Twoją dobro, Twoją, za Twoją miłość. Ja się o to modlę przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, zatem nie zrażajcie się, gdy spotykają was trudności. Nie zrażajcie się, gdy e, otrzymujecie miłość po to, żeby obdarowywać nią innych. Nie zrażajcie się, gdy na waszej drodze stają ludzie, którzy mają mnóstwo problemów i oczekują, że pomożecie im je rozwiązać. Nie zrażajcie się, gdy musicie pokonać własne lęki, e, strach, po to, żeby stawić czoło jakiejś trudnej rzeczywistości. Pan cały czas jest z wami. On trzyma was mocno za rękę. Jesteście w pełni obdarowane i wyposażone we wszystko, żeby każdą z tych trudności pokonać. Błogosławię wam w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się do następnej soboty. Pa, pa.